Czy ja lubię święta?
Tak.
Nie, no ja bardzo lubię święta. Ja cały czas jestem poza domem, praktycznie tylko miesiące letnie spędzam w domu. Bardzo lubię, no, te bożonarodzeniowe są najpiękniejsze, no, także nie chcę tutaj bawić jakiś sentymentalizm, ale rzeczywiście lubię tą atmosferę.
Ale czy trener Zastalu lubi święta? Bo zawodnicy się rozjadą do rodzin, wiadomo, parę dni coś pojedzą, nie potrenują i potem wracają i zaraz prokom, więc...
Ja myślę, że wszyscy zasługujemy na tą chwilę odpoczynku, bo to nie była to łatwa runda. Ostatni okres to ciągłe wyjazdy w tych warunkach jeszcze atmosferycznych, one nie są łatwe, powroty i tak dalej, i tak dalej. Oni zasługują na pewno na te 4 dni. Ja się nie obawiam, że przez 4 dni utracą swoją formę sportową.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję.